W dwutysięcznym roku firma MedNLife zdobyła szereg cennych, prestiżowych nagród i wyróżnień. Lider przedsiębiorczości za szczególne osiągnięcia w dziedzinie przedsiębiorczości, innowacyjności i dostosowania firmy do funkcjonowania na nowoczesnym rynku europejskim. Uroczystość pod patronatem prezydenta R P odbyła się w ramach siódmego Ogólnopolskiego Forum Małych i Średnich Przedsiębiorstw, organizowanego między innymi przez Krajową Izbę Gospodarczą. W liście gratulacyjnym od prezydenta czytamy między innymi: Zdobycie przez firmę MedNLife Polska tej prestiżowej nagrody świadczy, że osiągacie wyniki i sukcesy budzące uznanie i szacunek w środowiskach gospodarczych. Wyróżnienie w kategorii Wyrób Przyszłości w konkursie Polski Produkt Przyszłości pod patronatem prezesa Rady Ministrów dla aparatu Viofor J P S. Organizatorem była Agencja Techniki i Technologii. W liście gratulacyjnym od premiera czytamy: Państwa sukces jest uwieńczeniem wieloletniej pracy. Chciałbym za nią podziękować, gratulując raz jeszcze uzyskania tak wartościowego wyróżnienia. Firma otrzymała również wyróżnienie w kategorii sprzęt rehabilitacyjny dla aparatu Viofor J P S, przyznane na ósmych targach sprzętu rehabilitacyjnego oraz sprzętu dla osób niepełnosprawnych Rehabilitacja w Łodzi. Polski wynalazek roku dwutysięcznego dla metody magnetostymulacji J P S autorstwa profesorów Feliksa Jaroszyka, Janusza Paluszaka i Aleksandra Sieronia, zastosowanej przez firmę MedNLife w aparacie Viofor. Tytuł nadany został przez Światową Fundację Zdrowie, Rozum, Serce. Medal okolicznościowy i dyplom Polskiego Komitetu Zwalczania Raka z okazji jubileuszowego dziesiątego zjazdu komitetu. W roku dwutysięcznym firma MedNLife uzyskała certyfikaty zgodności z następującymi normami. I S O dziewięć tysięcy dwa, normą międzynarodową zapewnienia jakości w produkcji, instalowaniu i serwisie w zakresie produkcji i dystrybucji urządzeń do terapii polem magnetycznym. I S O trzynaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt osiem, normą międzynarodową zapewnienia jakości w produkcji urządzeń medycznych w zakresie produkcji i dystrybucji urządzeń do terapii polem magnetycznym. Jest to norma obowiązująca w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. E N czterdzieści sześć tysięcy dwa, normą europejską zapewnienia jakości w produkcji urządzeń medycznych w zakresie produkcji i dystrybucji urządzeń do terapii polem magnetycznym. Ta norma obowiązuje w krajach Unii Europejskiej. Firma MedNLife uzyskała również w roku dwutysięcznym certyfikat zgodności z M D D dziewięćdziesiąt trzy czterdzieści dwa E E C, wymogami dyrektywy Unii Europejskiej dotyczącej urządzeń medycznych dla aparatu Viofor J P S System. Certyfikat ten uprawnia do oznaczania aparatu znakiem C E wraz z numerem jednostki notyfikowanej S G S Yarsley. Polityką jakości firmy MedNLife Polska jest osiągnięcie najwyższej jakości wyrobów oraz pełnej satysfakcji klienta poprzez ich ciągłe doskonalenie. Aby to osiągnąć, prowadzone są badania naukowe, kliniczne i techniczne z zakresu funkcji i skuteczności wyrobów. Wnioski z tych badań stanowią podstawę do działań w zakresie rozwoju produktu i doskonalenia jego jakości.